Witajcie w kolejnym odcinku wideobloga Trigar kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak edytować aplikacje, czy też inaczej aktywności w zegarku Garmin Fenix trzy. Garmin Fenix trzy to zegarek stworzony z myślą o ludziach aktywnych. Oferuje on kilka, a nawet kilkanaście rodzajów aktywności. W tej chwili przeszedłem do listy przykładowych aktywności. Jest tego sporo. W praktyce z wszystkich aktywności nie jesteśmy w stanie skorzystać, dlatego producent daje nam taką możliwość, że tą listę możemy posegregować. Jeżeli wiemy, że nie będę w najbliższym czasie potrzebował aktywności o nazwie wiosłowanie, to mogę przejść do ustawień, dalej do aplikacji i tu odszukujemy na tej liście pozycję o nazwie wiosłowanie. OK. I jesteśmy w edycji tej aktywności i odszukujemy pozycji stan. W tej chwili jest informacja pokaż i ten suwak jest przesunięty w górę, to znaczy, że aplikacja jest włączona, a tym samym jest widoczna na liście aktywności. Wiosła, wiosłowanie przesunąłem, e, wciskając prawy górny przycisk, ten suwak przesunąłem w dół, tym samym stan jest ukryty. Wycofując się do ekranu początkowego i teraz przechodzę do listy i tu już teraz wiosłowanie nie będzie widoczne. W analogiczny sposób możemy całą listę sobie posegregować i zostawić na niej tylko te aktywności, z których e, faktycznie na co dzień będziemy korzystać. Być może zauważyliście przed chwilą, jak przesuwałem listę, że mam na niej dwie pozycje, które są e, aktywnościami niestandardowymi. A B S i A B S pompki. No właśnie. Fenix oferuje kilka, kilkanaście rodzajów aktywności, które są fabrycznie zdefiniowane przez producenta, ale jest też taka opcja, że sami tworzymy własną aktywność i w tym celu wchodzimy w ustawienia, w aplikacje. Tu wciskamy strzałkę w górę, bo tak będzie szybciej i dostajemy się tym samym na, na sam dół listy aplikacji i pojawia się opcja dodaj nową aktywność. Często pytacie nas, czy z Fenixem można jeździć na rolkach. Oczywiście można, ma on G P S, także jeżdżąc na rolkach na zewnątrz zegarek zliczy pokonany dystans czy też prędkość G P S-u, ale e, idąc dalej możemy nawet utworzyć aktywność o nazwie rolki. W tym momencie doszliśmy do wyboru typu aktywności i tu sobie zdefiniujemy, że to będzie że to będzie aktywność inna. Kolor akcentów może być niebieski. Wybieramy nazwę, czyli będą rolki. Wpiszemy rolki, rolki. Ok, rolki i teraz musimy przejechać na samą górę alfabetu, żeby haczykiem potwierdzić. Wybierz ustawienia aktywności. Użyj domyślnego. G P S musi być włączony, czyli zatwierdzamy. Dodano profil o nazwie rolki. Ewentualnie możemy przejść do edycji ustawień i tu dalej poedytować ekrany danych, ustawić alerty tętna, jeśli mamy taką potrzebę i zdefiniować pozostałe parametry. Teraz przejdę do ekranu początkowego i wchodzimy do listy aktywności i na samym dole powinna nam się pojawić nowa aktywność o nazwie rolki. Te wszystkie parametry możemy edytować w ustawieniach aktywności. W dzisiejszym odcinku pokazaliśmy Wam, jak sortować, segregować listę aktywności, a także jak dodać nową aktywność do tej listy. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie nasz kanał. Do usłyszenia.